Idziemy zwartą grupą trzydziestu ośmiu żołnierzy na Monte Cassino ze wszystkich rodzajów sił zbrojnych. Idziemy w mundurach, w plecakach, staramy się, żeby trochę poczuć tego, tego ciężaru i odczuć, odczuć w, nawet w minimalnym stopniu wysiłek żołnierza polskiego, który zdobywał te Monte Cassino. Choć te podejście jest trochę inne niż podczas bitwy, jest takie lajtowe, aczkolwiek daje wyobrażenie podczas ostrzału, jak Wojsko Polskie musiało pokonać ten obszar.
Jeżeli chodzi o nasze wyposażenie, to oczywiście oprócz munduru, który mamy na sobie, w plecaku znajduje się takie wyposażenie dodatkowe. Taki zestaw nosimy w teren. Dodatkowo jest oczywiście kurtka przeciwdeszczowa. Taki zestaw, który pozwoli bytować w razie potrzeby. To jest około dwudziestu kilogramów.
Dzisiejszy trekking to zdecydowanie przeżycie historyczne. Jest to dla nas wielka też chwila tak naprawdę, bardzo ważna historyczna chwila, jak e, wiadomo, jedna z najbardziej zaciekłych bitew w Europie podczas drugiej wojny światowej i Polacy odegrali w tym wielką rolę, także cieszę się, że teraz jako wojskowy, jako sportowiec wojskowy tak naprawdę, reprezentujący Centralny Wojskowy Zespół Sportowy, mogę tutaj być i uczcić właśnie cześć poległych tutaj polskich żołnierzy, ale nie tylko polskich, bo całej Europy.
Zamiast rosy piły polską krew, po tym makach szedł żołnierz i ginął, lecz od śmierci silniejszy był gniew.
Bardzo chciałem uczcić naszych bohaterów, którzy krwią oddali cześć Polsce. Zobaczcie, jest bardzo ślisko. Nasi żołnierze z drugiego korpusu musieli to zdobywać nocą. Ślisko, wilgotno i ostrzał niemieckiej artylerii. Trasa dla mnie łatwa, ponieważ ja kocham góry, chodzę po górach, ale dla naszych żołnierzy, kiedy nie było tutaj drzew, kiedy szli pod ostrzałem w tym błocie, kamieniach, nie mogli się okopać, czułem, jak było trudno. Czułem. Byłem wzruszony. Kiedy tutaj był ostrzał artyleryjski, nasiona maków były rozsiewane. One się tu rozsiały po całym wzgórzu. Więc, że wzrosły z polskiej krwi.
Było bardzo ciężko, ale myślę, że było warto. Poświęcenie, jakie tutaj żeśmy w tej chwili, prawie że pod koniec trasy osiągnęli, w pewnym stopniu oddaje to, co nasi poprzednicy siedemdziesiąt dziewięć lat temu przeżywali. Niemniej jednak ważne jest to, że idziemy razem w grupie, idziemy ze swoimi dowódcami, idziemy ze swoimi żołnierzami i ja jako dowódca też mam tutaj swoich żołnierzy. Wiem, co to znaczy odpowiedzialność w takim, w takiej sytuacji za żołnierzy.
Dziękuję. Proszę. Mogliśmy poczuć tutaj e, to miejsce historyczne, poczuć się chociaż w takiej malutkiej cząstce jak e, żołnierze nasi, nasi polscy siedemdziesiąt dziewięć lat temu. Także fajnie, że ta trasa została dla nas odzwierciedlona. Zapraszam tu wszystkich i starszych, i młodszych po to, żeby uczcić pamięć naszych żołnierzy.
Wszystkich zachęcam do tego, żeby brali udział w trekkingu, a przede wszystkim systematycznie odwiedzali Monte Cassino.
Było warto, polecam, wręcz wskazuję, że powinien każdy tutaj przyjechać. Ten, kto chce mieć pojęcie o wysiłku, o tym, co się tutaj działo, nie tylko z piosenki Czerwone Maki na Monte Cassino, ale przejść i faktycznie zobaczyć ten wysiłek, trud i tą rzeczywistość, która tutaj spotkała naszych żołnierzy.
Przyszliśmy tutaj, żeby e, uczcić naszych braci, żołnierzy drugiego Korpusu. Tutaj w to święte miejsce, gdzie spoczywają ich szczątki. E, po przejściu szlaku wyznaczonego przez Wojskowy Instytut Wydawniczy chcieliśmy oddać im cześć. Cześć i chwała bohaterom!